Halo! Dzień dobry widzowie. Bardziej dobry wieczór. Nie wiem, czy już streamek ruszył, czy nie ruszył. Ruszył streamek, ruszył. No, zobaczę jeszcze, czy jest wszystko git. Ale chyba jest wszystko git. Ogólnie to chciałbym mieć włączoną kamerkę, ale nie wiem, albo mi się kamerka zdupcyła, albo nie wiem, co się z nią stało, bo dosłownie no nie chce działać. I nie wiem dlaczego.
Dawaj do stolika, jest krzesło, skarbiaka Monika. To przeszłość, zrobimy sos w słoikach. Jak pesto, na zawsze nasza klika. Chuj z resztą, kawior, będziemy
I kawior. Nie wiem, nie wiem, nie chce mi działać kamerka. I nie wiem, nie wiem czemu. Siema Bartek. Siema Loli. Nie wiem. Nie działa i chuj. Nie wiem, jeszcze zobaczę tak na nowej scenie, ale wątpię, że to... Nie wiem, kurwa, nie mam pojęcia. <laughs> Nie wiem, nie chce, nie chce mi działać ta kamerka, więc no trudno. Musi wam tak starczyć widoczek. Chciałem wam pokazać, jak, jak sobie ładnie pokój ozdobiłem, no ale niestety gówno pokażę, a nie pokój. Tak, scenę mam dobrą, normalnie kamerkę wybieram, tylko że nie wiem, może... Mm, nie wiem, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, czemu tak się dzieje.
Na kuchni powiedzieli, że niestety kawior wyszedł. Ale w zamian mogę zaproponować ozorek w galarecie albo nóżki cielęce.
Nie wiem, chciałbym mieć, znaczy no, chciałbym tą aplikację z Logitecha, tylko że nie wiem, czy, czy Logitech G Hub, ale to chyba nie jest od tego. Nie, właśnie Reset Live'a nie pomoże, ale czekajcie, bo mi tu pokazało, tylko że ja przełączę na chwilę na czarną scenę.
No i kamerkę mi wykrywa. Jakimś cudem. I kamerkę mi wykrywa, to jest najlepsze, nie? O, no i na przykład w aplikacji podgląd jest z kamerki, nie? To jest kurwa ciekawe. To jest bardzo ciekawe, że mi normalnie w aplikacji pokazuje podgląd z kamerki. Mm. Nie wiem, chyba że zrobię taki mykens, czekajcie. No bo normalnie teraz normalnie widzę kamerkę elegancko, nie? Obraz. Jasność. Najgorsze jest to, że... Nie wiem, a na przykład jakbym zrobił takie coś, czekajcie. Czekajcie, przechwytywanie okna. Eee. No i patrz, i na przykład nie mogę. <laughs> Ja nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem. Dziwne to wszystko, wiecie? No dezaktywuj. Aktywuj. No i nie chce mi działać. Bo ona normalnie działa, nie? Tylko że no... Jest dupa. Nie wiem, nie wiem. No, ale opowiadajcie widzowie, co tam ciekawego u was słychać. A ja się, prawda, pobawię za ten czas. Może coś tu mi się uda ogarnąć. Coś przycięcie. Obraz. Kurwa, nie wiem czemu. Nie wiem. Czekajcie, będzie lag. Nie wiem, zresetowałem też streama i... I nic, tak jakby nie wiem jej... Nie wiem. Nie mam, nie mam pojęcia. O! Działa! A jak dam na własny, to nie działa. Działa. I klasa. Klasa światowa. Naprawiłem. <laughs> Naprawiłem. Siema widzowie.
A dobrze, forwards jestem i czekam na rekrut do T S A. A no to powodzonka, powodzonka. Udało się. Siema. Witam, tylko że tą listę donate'ów dam troszkę niżej. A tu dam kamerkę i no. Jak widzicie, jest choinka. Tutaj mam tak oświetlone ładnie, także nie jest, nie jest najgorzej. Ja już świątecznie ubrany. No, także witam was bardzo serdecznie, widzowie. Siema, siema. W T S A dalej jesteś. O, chłopie, w T S A mi już nie ma. O, długo, długo. Długo, długo. Długo, długo. No, ja sobie też dzisiaj porządeczek porobiłem w pokoju. No, poskładałem ciuchy, zrobiłem pranie. Coś tam ozdobiłem ten pokoik. Choinka jest jaka jest, ale jest. Także nie jest, nie jest źle. No. Grzegituwa. Jeszcze bym musiał miniaturkę zmienić i będzie git. I będzie git. A który masz poziom, Bartek? No bo tak właśnie nie wiem, co robić. Zobaczymy, jakie mam dzienne w ogóle. Kurde, Dodo, no ciężko. O, minuta i sobie odbierzemy. Ogólnie to jestem w dupie trochę, bo moja aktywność dzienna to dziesięć minut. Bo Giendek zmienił pracę i teraz mam przerwę świąteczną. No do końca roku siedzę w domu. No, ale Giendas trochę sobie zwiedza. No, także zobaczymy przy okazji, co to wypadnie. Ile jest graczy? siedemset graczy, no to dużo.
Wykładasz karty na stół, widzimy się wieczorem. Miasto chyba po mojej stronie jest. Pięknie brzmi zielonych świateł pieśń. Jestem blisko twych drzwi i zaraz cię zabiorę.
Zabiorę. Nie usiedzisz w miejscu, gdy zagrają nasz hit. Znów poczujesz w sercu młodość. Moja sukienka lśni, oczy mówią mi, że to dziś.
Trzeci, ja piąty.
Fota była robiona. Kesper, siema, siema Kesper, siema, siema. A no widzisz, Kesper, dalej masz moda, dalej masz moda. Co na grzale, jakaś mięta na soli. Dwudziestka. Masakra, widzowie, wam powiem. A te święta do dupy całkiem. Niech się ten rok już kończy, bo jest tak kuresko niedobry ten rok, że... I o... Nie na wodę. I patrz. Nie, dla mnie... Dla mnie nie. Jest u mnie śnieg? Nie. Nie ma. Za dziewięć dni pół roku z kobietą, no to szczęścia, szczęścia. Dziękuję bardzo, Bartek. No ja już troszeczkę dłużej z kobietą. Czekajcie, jeszcze sobie tylko skopiuję. Mm, jeden widget. Mm. Sobie szybko dodam widget, żebym widział, ilu was jest na streamku, widzowie. Bo to też jest ważne. Jak ja nienawidzę ogarniać tego O B S-a. Dobra, damy sobie tu. O, i teraz widzę, ilu was jest. Dwie osoby. Prawko zdane, no to gratulacje, gratulacje. Hmm.
Za pierwszym, no to tym bardziej. No nie, dla mnie, dla mnie jednak ten rok był fatalny. No odszedł dziadek, teraz niedawno odeszła moja kuzynka. I też przed końcem roku centralnie pogrzeb, a niech się ten rok kończy, bo dajcie spokój. Ech, rok tak do dupy, że daj ta żyć. Strasznie, strasznie do dupy. Strasznie do dupy, dużo bliskich osób mi umarło i to też tak... No nie fajny rok, nie fajny, nie fajny. To prawko w styczniu, no nie, to mi pierwszego grudnia teraz pykło już jak cztery lata prawo jazdy mam. Za niedługo mam nadzieję, że mi się punkty skasują. <laughs> Także, także wiecie, także fajnie. No, jak widzicie, już są ozdoby. Każdy do mnie podbiega i się pyta, skąd mam tego skina. Ja sam nie wiem, skąd mam tego skina. Naprawdę, przysięgam wam, sam nie wiem, skąd mam tego skina. Nie wiem, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Sam bym chciał wiedzieć, skąd mam tego skina. No, ale ten... Wbiłem sobie piąty level na kurierze. Jak widzicie, jest piąty poziom. Trochę paczuszek, trochę do wypłaty, także sobie zrobimy kursik. Na kopalni mam prawie jedenaście ton. Także, także ładnie, ładnie, ładnie. O, już jest przygotowana. No, Turet kola. Dobra, gdzie jedziemy? Palomino Creek to aż nie taki najgorszy w sumie. No, bo wiecie, bo jak ja jestem na wyjazdach, no to nie mam w sumie na czym grać i nie mam czasu. No bo co, bo... Pff. Czekajcie, do P C jakby tu jechać. Dobra, tędy pojedziemy. Bo to wiecie, no wyjeżdżam w niedzielę, wracam w piątek, na weekend jest kobita. I to wiecie, i to, no nie... Wiadomo, że człowiek by pograł, ale też tak trochę średnio już chęci nie mam do grania. To też, wiecie, jest takie wszystko średnie. Zastanawiałem się nad kupnem laptopa, ale też są takie, ale jakby Nintendo takie konsole, to się Asus R O G nazywa. I to wiecie, to macie tak jakby komputer w konsoli, że tam normalnie jest Windows jedenaście. Wiem, że for Life na tym działa, bo próbowałem na właśnie od kolegi konsoli i wiem, że działa i to też jest właśnie no fajne, tylko że no drogie, nie? Teraz taki już nowszy model, no to cztery tysiące, ale można dostać tam za dwa tysiące, za półtorej jakiś używany. No, ale to zobaczymy.
Bo to wiecie też, żeby nie wiem, na przykład w C S a na takim pograć, czy w For Life'a, no to wiecie, też bezprzewodowe wszystko by trzeba było mieć. No i to wiecie, i to też tak trochę, trochę średnio, ale co zrobić? Jak będzie na to czas, to się to zakupi, a na razie to trzeba też pieniądze oszczędzać, bo w następnym roku w czerwcu Hiszpania, także też trzeba sobie pieniążki zaoszczędzić. No. I tylko piętnaście paczek dostałem. Aha, to chyba... No nie, no bo można dostać więcej. No. I to wiecie, też postanowiłem zrobić streamka, coś tam z wami porozmawiać. Nie wiem, jaki długi będzie streamek, to się zobaczy. Teraz uberować to... To średnio. Już wysoko. Ej, czemu ja do B B przyjechałem? Kur... Znaczy no, czemu ja do Montgomery przyjechałem? Ja do, do P C mam jechać, ale stupcyłem. A właśnie, czekajcie, bo ja czegoś nie zrobiłem. Czemu wy mi nie mówicie, widzowie? Patrzcie. Czekajcie, bo damy sobie binda, że jest streamek. Damy sobie stream, damy sobie binda. Bo nie jestem twoją niunią. Dobra. O, i co wylosujemy? Bon na montaż licznika, ja pierdolę. Ja wam pokażę, ile ja mam bonów, tylko że wyłączę na chwilę czat G O.
Bal najdłuższy, na jaki nas
Młody sketa nawet jest. Patrzcie, dwa razy na dodatkowy kluczyk, na montaż felg, na licznik, trzy razy na rejkę, no i na zniżkę.
Upadłeś opieką na bal.
No, także... Także ciekawie, ciekawie, nie? Młody Sketa też na serwisie. Starzy widzowie to będą młodego Sketę pamiętać. No. I to wiecie, i to tak to wygląda, nie?
Jak bufet jest zapatrzony, zależy gdzieś tam.
Dobra, tu mamy.
Tańcz, póki żyjesz i śmiej się do żony i pij zdrowie.
Czekajcie. Bo to życie to bal jest nad balem. Albo nie, puścimy coś może świątecznego. O. Niech se lecą w sumie świąteczne piosenki. Bo czemu by nie? Christmas. No. Widzowie, halo, żyjecie? Widzę, że tu dużo ludzi robi. Holix robi streama. No. Tutaj Chorywacja też. Dużo, dużo ludzi streamuje teraz for Life'a. Różnie na TikToku, nie na TikToku, to różnie, różnie. O, młody Sketa też streamka robi, patrzcie. O, młody Sketa też tutaj streamka robi. Michał, Michał, siema, siema. To wbijajcie też widzowie do młodego Skety. Fajny chłop kontencik robi. Znaczy w sumie nie wiem, czy robi dalej. Wiem, że robił. Fajnie, fajnie mu to wyszło. Także, także fajnie, fajnie. Czarny Mikołaj rozda- rozdaje prezenty. No cóż, nawet tak może być. Trochę mnie mylą te prezenty, bo nie wiem, z którymi mogę biegać, z którymi nie.
Dużo, dużo osób streamuje. O, Last Christmas. Aż mi się piosenka dzika świąteczna przypomniała, nie? <laughs> Bez kitu. Trochę mało ludzi dzisiaj na streamku. No ale nie ma co się dziwić, ten streamek się tak też nie będzie wyświetlał ludziom. No, trochę się zaniedbało niestety, no ale widzowie, co się zrobi. Nic się nie zrobi niestety. Wiecie też, jakby się z kimś rozmawiało. Ej, bo ja nie wiem, nie no, raczej czat mi się nie zaciął, to wy po prostu nie piszecie. No, ale ten, jeszcze jakby się z kimś gadało, miałoby się jakąś ekipkę, ekipę czy coś, to jeszcze by inaczej to wyglądało, ale jak tak samemu, to też to tak do dupy. No. To to też takie ni w to, ani w oko.